Razem z grupą polskich płetwonurków odwiedzimy Alotau, położoną w południowo-wschodniej części kraju stolicę prowincji Milne Bay. Tam zanurkujemy w wodach zatoki o tej samej nazwie oraz odwiedzimy centrum nurkowe Tawali. Przy okazji odpoczniemy po trudach podróży i przystosujemy się do zmiany czasu. Wypoczęci przeniesiemy się na luksusowy katamaran Paradise Sport, gdzie przez tydzień będziemy nurkować w Morzu Salomona w pobliżu wysp Normandii, Fergusson i Goodenough. Na safari będziemy mieli okazję na własne oczy podziwiać słynne bogactwo podwodnego świata Papui Nowej Gwinei. Zanurkujemy też na słynnym wraku bombowca B siedemnaście Blackjack. Odwiedzimy wioskę Boga Boga, gdzie do dziś żyją mieszkańcy, którzy uratowali amerykańską załogę latającej fortecy. Na koniec polecimy do Kavieng, stolicy prowincji Nowa Irlandia, skąd dostaniemy się na malutką wysepkę Lissenung, aby zanurkować w wodach Pacyfiku w poszukiwaniu rekinów, mant i innych dużych ryb oceanicznych.
Did you ever wish for somebody?